Chciałbym złożyć taki apel do tych widzów, tych skurwysynów, internautów, ci co nagrywają, ci co pierdolą nas, na nas głupoty, że my tu biednie żyjemy, że to Jacek, Sławek dla nas pieniędzy nie dają z tego, tylko, tylko nagrywają, oni się na tym bogacą. Proszę bardzo. Nam tu biednie żyć? Takimi papierkami się tyłek podciera. I naprawdę, zamknijcie mordy, nie piszcie tych komentarzy głupich, nie nagrywajcie głup, głupich filmów na nas i nie obrażajcie nas, że my tu żyjemy, mieszkamy jak w chlewie, że nie mamy co jeść, nie mamy co... Proszę bardzo. Ile, ile mogę za to wszystkiego kupić? I nikt nie powie, że tego, że nie mamy pieniędzy. Proszę bardzo. To jest wszystko na, na kamerze. Proszę bardzo. Półsetki, setki, yy, nawet yy, pięćsetka jest.
To nieprawdziwe, to ty narobiłeś na, na drukarce.
Żeby twierdzicie, że takie, że takie kokosy ktoś na nas zarabia, to skąd my mamy te, te, te pieniądze? I to nie są jakieś fałszywki, proszę bardzo.
Mamy na leki, mamy na benzynę, na papierosy, na małe co nieco.
Na wszystko mamy. Na taksówki.
Nawet na materiały budowlane, które nie są potrzebne.
No właśnie.
Ale niech będą.
Proszę bardzo. Na wszystko jest.
A Krzysiek myśli o budowie nowego domu tutaj.
O tak, tutaj.
No właśnie.
No, pierdol, pierdol, ale ja posłucham.
Ale, na, ra- a- ale, ale się na razie wstrzymamy z tą budową, bo naprawdę jest ślicznie. Tak jak w dżungli wchodzisz, to jakbyś był w, Afry- w Afryce.
Może tam jest anakonda, panie Andrzeju.
No, możliwe. Dlatego poczekamy aż liście spadną.
Przestań pierdolić, że, że tam anakonda jest. Bo wiesz, pojebany jesteś jak, jak do, jak do kwadratu.
I naprawdę, e, z jednej strony złość jest na was, że, że takie głupoty pierdolicie, a z drugiej strony to was szkoda.